W tym filmie porównam auta LEGO w BeamNG Drive do aut LEGO w Brick Rigs i zobaczymy, w jakiej grze te auta się niszczą lepiej i tak dalej. Więc cześć, witajcie, z tej strony Natek, witajcie w kolejnym filmie z BeamNG Drive i Brick Rigs. Jak już jestem w Brick Rigs, to mogę wjechać i je uderzyć coś tym autem. Taka ładna ściana, która się chyba niszczy, no tak. Się zepsuła, tak, zepsuła się e, ta ściana, <laughs> ojeju. Są, jakby są dwie takie dziury w tej ścianie, to wygląda bardzo dziwnie. Jak mogę naprawić to auto? Dobra, na Brick Rigs tak się nie znam, ale e, <laughs> usunąłem auto i teraz je postawię jeszcze raz. Zobaczę, do jakiej prędkości to się rozpędzi. Spróbuję osiemdziesiąt kilometrów na godzinę w coś wjechać. Tylko tutaj za bardzo nie ma w co. No, może zawrócę. Nie, nie zepsuj się teraz, proszę. Dobra, trochę mi jakichś, jakichś klocków podpadało z tyłu, ale to chyba nie szkodzi. Ojej, utknęła tu jakaś część. Dobra, <laughs> udało się. To jest dużo trudniejsze niż myślałem. O, pociąg chyba przyjechał, dobra. Pojadę te osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, tutaj w tą ścianę. siedemdziesiąt pięć, tak mniej więcej, dobra. Tak się to auto zniszczyło, więc zobaczmy, jak to będzie w BeamNG Drive. <laughs> No i, no, i tutaj to od razu, to auto ma E S C, Nitro i tam jeszcze jakieś inne przyciski. <laughs> Zaraz muszę sobie znaleźć coś, w co mogę wjechać, ale tak, żebym się mógł rozpędzić. Tam chyba będzie jakaś ściana ładna. Więc dobra, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę jechałem, albo siedemdziesiąt pięć, no jakoś tak. No to auto w BeamNG się rozpędza dużo szybciej. I tak się zniszczyło. Tam, tam jakaś część poleciała na górę, tutaj jakieś części e, podpadały tutaj. Więc tak to wygląda w BeamNG, a tak to wygląda w Brick Rigs, więc, więc tam podpadało więcej klocków, to się trochę lepiej zniszczyło, myślę. A tutaj jakby te koła się wcale nie ruszyły, a w BeamNG tutaj te koła się tak zepsuły, e, tam to lewe przednie koło e, się zepsuło i, i ze silnika leci dym, jeszcze drzwi się otworzyły, a w Brick Rigs e, nic takiego się nie stało. Pewnie dalej mógłbym tym jechać. Nie, ojej, cała przednia oś tu odpadła. <laughs> Dobra, więc polecę teraz na górę i zrzucę to auto. Lecimy! <laughs> dwieście kilometrów na godzinę. No, jakieś pole chyba spadnę, dobra. Tak to auto zepsuło. To chyba jednak nie było pole, tylko jakiś dach. Więc dobra, to się właśnie tak zniszczyło. Zobaczymy, jak to będzie w BeamNG. No to lecimy! I coś mi się wydaje, że się tutaj dużo bardziej rozpędzę. Lecę trochę szybciej niż te dwieście kilometrów na godzinę. <laughs> Ojeju! I wszystkie klocki się tak poodbijały i tak poleciały każdy w inną stronę. <laughs> Ojeju. Wow. A w Brick Rigs pół auta dalej jest do siebie przymocowana. Nie wiem, coś mi się wydaje, że BeamNG jest trochę bardziej realistyczne. A co się stanie, jeżeli się przejadę? Dzień dobry.
Eee, co się stało? Przepraszam bardzo. Nie mogę się ruszyć. <laughs> Chyba coś mu się stało. O, <laughs> nic mi nie jest. Zobaczmy, co się stanie, jak się jednym autem wjedzie w drugie. A więc mam dwa takie auta. Wjadę teraz jednym w drugie. Spróbuję się rozpędzić tak samo w obu grach. Jedź no, dawaj, jedź! Hamulec ręczny był włączony. To auto się chyba trochę za bardzo przekręca. Dobra, raczej się nie rozpędza za bardzo, ale dobra. Jedziemy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No, zobaczmy, jak to drugie auto. O, chyba mam okulary <laughs> słoneczne tutaj. Ciekawe, do jakich prędkości się tu rozpędzę. Chyba osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, dziewięćdziesiąt. To raczej dojadę. Nie, no, niekoniecznie. Ale dobra, zobaczmy, jak to się zniszczyło. Tutaj tak, w siedzenie pasażera się wbiło. Zobaczmy, jak będzie w BeamNG. W BeamNG to auto się strasznie odbija. Dobra, taka odległość powinna starczyć. <laughs> Ojeju, ale mam minę. Jedziemy te sto kilometrów na godzinę mniej więcej. No, i teraz jemu się za bardzo nic nie stało, ale mi tutaj cały przód się zepsuł i on jakby tak wyleciał, a tutaj wjechałem w niego i on się wcale nie ruszył prawie, a <laughs> ja, a moje auto się całkiem przewróciło i za bardzo nic nie stało. Trochę się zniszczyło, ale nie za bardzo. Ale jeszcze jest jedna bardzo fajna opcja, którą chciałem sprawdzić, czyli wybuchnąć auto, bo w obu grach jest taka opcja. Piszę tutaj Explode Vehicle, więc zobaczymy, co się stanie. Ojeju. Chyba się spodziewałem czegoś <laughs> innego. To auto nie wybuchło, tylko się rozleciało na wszystkie części. I w BeamNG też jest coś podobnego. Mogę tutaj kliknąć. Się też, przy, i też wszystkie części tak poodpadają, ale w BeamNG jeszcze jest tutaj opcja Boom się nazywa. Dobra, to chyba nie działa na wszystkich autach, ale jakbym to sobie zmienił na jakieś inne, na przykład o to, to jakby tu bardzo dużo płomieni z tego poszło, się auto zaczęło palić. Co ciekawe, dalej może jeździć, więc za bardzo nie wybuchło, ale <laughs> się pali. Jeszcze można kliknąć, żeby te części podpadały. O tak, pięknie. E, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to się wam na pewno spodoba ten film, który wam się na ekranie teraz pokazuje. Subskrybujcie, łapkujcie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!